Cześć, siemanko, tak wiem, ostatnio nie było filmów, bardzo was za to przepraszam. I właśnie zbieram na opening, ale w dzisiejszym filmie pokażę wam, y, jeżeli ktoś nie grał, bo nie wszyscy y, mogą mieć Ticka, bo to jest od czterech tysięcy pucharków, a ja go mam. Y, sklep też widzieliście, mam trzy tysiące trzysta punktów. No, sklep to mnie zadziwiło. Może mógłbym kupić tego y, Bani, Banita Colt, Banitę Colta. Nie wiem, nie umiem tego czytać. Może, ale to pod koniec filmu. Na razie zagramy sobie Showdown na y, Tickiem. Okej, to zaczynamy. Tak, y, będzie za niedługo film z kamerą, ale na razie zaczynamy graniem. Tylko ja ściszę. Okej, let's do this. Okej, tam jest kolejny Tick. Okej, my to sobie tutaj zniszczymy. Okej, mam dwa power cubesy. I lecimy po trzeciego. Bój. Chyba mi się, chyba mi się go uda zabić. Albo mi ucieknie. Uj. Okej. Okej, na razie nie jest najgorzej. Okej, jest bardzo dobrze. Wypuściłem bombę. Czyli moją głowę, tak jakby. O, zabiłem go. To super. Oho, Bibi. No jest dobrze, jest dobrze. Ale mega spocz-, spoko jest ten di-, y, disk. Ti-, Tick? Czy disk? Nie umiem tego wymówić. Wybaczcie mi. Bój. Oczywiście jak zawsze brak internetu. O, bo. I widzieliście też y, nowe, nowe, nowe skiny. Jest do Bo i do pana Crowa. Uhu, chyba zginiemy.
Ej, no niestety, trzecie miejsce też jest dobre. Plus sześć pucharków. Wiem, grałem nim trochę. I opening sobie zrobimy. Jak coś. Yy, a może zagramy sobie skinem. Ja może kupię skin. Co wy na to? Ja kupię skin do Colta i zagramy nim jedną rundkę. I jest nowy skin, jest. Tak. Bardzo fajnie. Mój pierwszy skin do Colta. I jak to będzie działać? O, i tutaj to działa tak. Czy o, gwiezdne przebranie. Spoko. Zagramy sobie nim. Aj, reklamy. <laughs> Przepraszam was za tą reklamę. Ej, ale fajny ten Colt. Uj. Aj. Chyba umrę. Ale nie chcę, bo mam piętnastą rangę na nim. Nie. Kurczę, no. No niestety, minus cztery. Ale skin bardzo fajny, polecam. Skin jak najbardziej fajny. Czy coś mi się zamiast niego wyświetliło? Nie. Za... To jest pięćdziesiąt. No, ale nie ukrywam, że to, to jest mega dobre. O, i sobie ulepszymy yy, Ticka. Ok, i zagramy ostatnią rundkę w dzisiejszym odcinku. <clears throat> I za niedługo też wleci nowy film, więc macie czego czekać i naprawdę bardzo was przepraszam za to, że opuszczałem się w tych filmach, bo bardzo was przepraszam. Jak macie jakieś, znacie fajne gry, to napiszcie w komentarzu pod tym filmem, co mógłbym zacząć nagrywać. Ło. Czyli próbujemy, spróbujemy go do, yy, dobić. Aj.
Ale Tick jest mega fajny. Więc no ja nie wiem, jak to będzie. Dalej. O! Co oni zrobili? Ale dobra, mam pięć per cubesów. To dużo. Ja sobie nie zawracam tym typem głowy. No <laughs> ej, ale teraz dużo osób gra tym Tickiem. Zauważyłem. Ale nie każdy go musi mieć. Noż kurde. Przepraszam was. Reklamy. Bardzo was przepraszam za te głupie reklamy, ale no. <clears throat> No nie wiem. No zepsute to. Zostałem z tylko dwóch. Okej. Psiup, psiup. Mamy równe szanse to wygrać. Ale mega dużo się zmienia, zmieniło po tym update'cie. Okej, spróbujemy go. No nie wiem, jak mam to zrobić. Kurde, ciężko. Udało nam się wygrać. Jest, jest win. Okej. Plus osiem pucharków, bardzo fajnie. No. Więc... No, więc... U. Więc macie, macie, macie się czego spodziewać. Będzie na pewno będzie opening. Będzie tak z piętnaście skrzynek. Nie za dużo, ale też nie za mało. I będzie odcinek z ro- walki Robo Rumble. Przygotowałem sobie specjalnie trzydzieści cztery tikety. I mam też piętnaście gemów. Jakby, jakby mi się udało uzbierać więcej, <clears throat> to no to będę szczęśliwy. Jak mi się u-, uda uzbierać więcej gemów, to może kupimy skrzynkę jeszcze. Ale na razie to koniec tego odcinka. Nara. I <laughs> zostawcie subskrypcję oraz lajkacza.